BOSKIrok.pl zaprasza. Kraina Adventus, czyli niezwykłe opowieści na boski Adwent. Autor Agnieszka Kałuża. Ucieczka, potwór i nos w ziemi. Nikt nigdy nie przypuszczał, że coś podobnego może się na świecie wydarzyć. Nikt nawet nie podejrzewał, że takie historie przytrafiają się zwykłym dzieciom. Nikt z dorosłych, ale wy to z pewnością uwierzycie w tą niezwykłą historię. Tego poranka na śniadanie miało być słodkie kakao i tosty z masłem czekoladowym. Mniam! Miało świecić słońce i miała być wycieczka do rodzinnego parku rozrywki. Ale cóż, kakao nie było słodkie, masło nie było czekoladowe, słońce gdzieś z pewnością było, ale nie tu. Tu lał deszcz, więc z ust taty padło kluczowe zdanie poranka. Kochani, wyjazd trzeba odłożyć. Przykro nam. Jakoś to sobie odbijemy. To odbijanie Filip znał dobrze. Zaczynało się od wielkich planów, że pogramy w gry, że rodzinny spacer na plac zabaw, że kino w salonie i popcorn. Kończyło się jednak na oznajmieniu, że sobota to przecież dzień gospodarczy, więc zamiast wspólnych gier, wspólne sprzątanie. Zamiast spaceru, praca w ogrodzie. Zamiast kina, odrabianie lekcji. A kukurydza w sałatce to, zdaniem rodziców, przecież prawie jak popcorn. Filip nie wytrzymał. Rzucił tylko przygotowaną na wyjazd torbę z zestawem młodego podróżnika i zaczął kierować się w stronę drzwi. Filip, Filip! Troskliwie i czule wołała go jeszcze mama, ale on nie chciał słuchać. Chciał być sam. Wyszedł i odwrócił głowę w stronę pobliskiej łąki, na końcu której znajdował się mały lasek. Chłopiec wyobrażał sobie kiedyś, że tam, pomiędzy wysokimi drzewami, mieszka groźny potwór. Taki, który ma 100 nóg, 50 rąk i tylko 2 włosy. I nikt, nawet najlepszy sportowiec świata, nie ma szans przed nim uciec. Teraz, mimo że Filip już wiedział, że ten potwór był jedynie wytworem jego wyobraźni, dziecięce strachy powróciły.
Może jednak zawrócę? Szepnął pod nosem, lekko przestraszony. Ale po co? I tak nikt nie zauważy mojej nieobecności. Dodał z nutką to smutku, to żalu, to złości i pobiegł przed siebie, by po chwili schować się pomiędzy drzewami. Kiedy tak szedł, zauważył ławkę. Chyba muszę wam, kochane dzieci, wytłumaczyć, dlaczego tak bardzo przyciągnęła ona jego uwagę. Ławka stała zupełnie pośrodku dwóch drzew. Rozumiecie to? Zupełnie pośrodku, co do milimetra. Chłopczyk nigdy takich roślin nie widział, a w zeszłym roku na kółku przyrodniczym poznał wiele nieznanych mu dotąd gatunków. Liście tych drzew były bardzo duże, mniej więcej takiej wielkości jak 4 dłonie Filipa. Ich kolor też był zastanawiający, no i zastanawiające było przede wszystkim to, że mimo późnej jesieni liście wciąż kołysały się na splątanych jak węzły gałęziach. Taka ławeczka? W środku lasu? Dziwne. Z detektywistyczną nutką w głosie zastanawiał się chłopczyk. I nagle usłyszał odgłos łamanych gałęzi. Instynkt samozachowawczy kazał mu szybko zmykać. W chaotycznych i bardzo nerwowych ruchach zaczął biec przed siebie. Ech, dobiegłby w mgnieniu oka na sam koniec lasu. Tak był przestraszony. Gdyby nie wielki konar drzewa, który wystając sporo ponad ziemię, zatrzymał chłopca jak największy wróg. Kiedy Filip leżał z nosem przypartym do ziemi, a serce biło mu tak szybko, jak chyba nigdy dotąd, poczuł nagle głośny oddech nad sobą. Z obawą i lękiem w powolnym, zachowawczym ruchu odwrócił się. Podniósł oczy i ją zobaczył. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, abyście mieli zawsze pod ręką wartościowe bajki dla Waszych dzieci. Wesprzyjcie mnie na Patronite, jeżeli podoba Wam się idea tworzenia wartościowych materiałów dla rodziny.